Hej widzowie, z tej strony Max i Wojtek. Yy, założyliśmy ten kanał, po prostu nam się nudzi, <laughs> nie mamy co robić dosłownie. Po szkole nie ma co robić, a jest... No jest zima, nie ma za dobrej pogody. Nasz kanał wziął się od innego kanału, e, Śpimy. No, no nie, to taka trochę trauma, się śmiejemy. No ale każdy tak zaczynał, co nie? No i nasze filmiki nie są jakieś mega długie, są dla osób, które wstają i nie mają z kim gadać, bo mieszkają samemu, bo nie mają przyjaciół ani rodziny i mogą sobie coś oglądnąć przy robieniu śniadania. Ym, o czym byśmy dzisiaj pogadali, Wojtek?
No nie wiem, no co robimy, Max?
Możemy, możemy porozmawiać o e, superbohaterach albo o jakichś e, grach z dwa tysiące dwudziestego trzeciego na P S pięć najlepszych, bo we dwóch akurat mamy.
No dobra, widzowie, to bo kolega przynudzam, to... No to lecimy, no, top piętnaście gier.
Dobra, dobra. Co jest na pierwszym miejscu?
No, oczywiście Marvel Spider-Man dwa.
Mm.
Ocena dziesięć na dziesięć, trzysta złotych.
Bardzo, moim zdaniem bardzo fajnie się grało na PlayStation pięć, ale szkoda, że są tylko, bo nasi inni koledzy nie mogli w to zagrać. Ale nadal mega fajnie, że to wymyślili. Moim zdaniem fajna fabuła, ale kilka misji było trochę nie za ciekawych i były trochę nudne.
Nudno.
Dobra, jaka jest druga gra?
God of War Ragnarok.
O, no ja w to grałem tylko trzydzieści minut, więc nie mam jak ocenić, ale było spoko nawet.
No, ja w to grałem, nie wiem, całą grę przeszłam. No, też mam trochę.
Dobra, no to The Last of Us Part jeden.
Gdzież teraz jest Fortnite?
Cicho, nagrywamy. Czytamy stąd, a później będzie w Fortnite. Dobra, e, trzecie miejsce The Last of Us Part jeden. E, moim zdaniem jeszcze nie grałem, ale widziałem, że jest dobrze oceniane. E, oglądałem serial, oglądałem serial. E, bardzo fajny serial. Nie oglądałem jeszcze jednego odcinka, ale już mi się nie chce wracać do tego serialu, bo oglądałem z kilka miesięcy temu, jak rok temu. To nie jest Syberii, tylko cicho bądź. Dobra, mm, E A Sports F C dwadzieścia cztery.
Jak ty to przeczytałeś?
O. Dobra, dobra. Nie grałem w tę grę, może ty ocenisz. Może ty ocenisz. No, czwarte miejsce.
Dobra, no to No i Sports F C dwadzieścia cztery.
Jakby była git, ale dwa, dwadzieścia trzy lepsza FIFA była. Ale teraz to ogólnie kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Nie.
Co ci w niej tak przeszkadzało?
Ale w tej teraz? W tej wersji?
Tak, w tej grze, co ci przeszkadzało? Co było niefajne?
No, że są te dziewczyny. No, napisałam gra. To są słabe.
O. A, okej. Na piątym miejscu jest Assassin's Creed Mirage. E, no jakby grałem Assassina, y, jak byłem trochę młodszy, miałem, nie wiem, z osiem lat i już nie mam.
Nikogo to nie wchodzi szczerze. Dobra, Maksiu, zacznijmy na temat. No to Assassin, to jest tak chyba gra, no, fabularna. No, bardzo przynudzająca trochę.
No ale to idziemy dalej. Na szóstym miejscu Dziedzictwo Hogwartu, Hogwarts Legacy.
No. Ja w to nie grałem, więc nie mogę ocenić.
Ja też nie grałem, ale widziałem filmiki. Yy, jest fajna gra, to jest o, dosłownie o Harrym Potterze, tylko że go tam nie ma, jest po prostu o Hogwarcie i możesz tam wcielić w postać, możesz tam uczyć się różnych zaklęć. Yy, siódme miejsce Diablo jakieś tam. No, no ale nie wiem liczb rzymskich.
No Diablo piątka. Nie wiem, git by, była, ale no, przynudza też tak.
Na y, ósmym miejscu Mortal Kombat jeden. Y, nie grałem w, chyba w jedynkę, nie pamiętam. Grałem w inną, na pewno, ale nie, pamię-, nie pamiętam, że w jedynkę, może to była jedynka. Na dziewiątym miejscu co jest, Wojtuś?
Na dziewiątym miejscu jest Horizon Forbidden West. Teraz to ogólnie jest to no, za PlayStation Plus. Yy, czekaj, tu było chyba też, nie, jak to było, Premium. To jest za Premium chyba teraz. No i grałem w to, ale bardzo fajne efekty, bardzo realistyczne, ale tak to gra podobna strasznie do God of War, ale też fabularna, ale nuda.
Dobra, na dziesiątym miejscu jest Minecraft Legends, edycja Deluxe. E, tak szczerze to ch- nie wiem za bardzo, co to jest. Chyba to nie jest zwykły Minecraft, ale kiedyś pamiętam na Netflixie był Minecraft też do grania. Był Minecraft do grania, e, jakby może, mogło tam się wybrać swoje opcje i coś, coś co chce, żeby się działo. Taka, jakby jakbyś był główną postacią, powiedzmy. Co jest na jedenastym miejscu?
Mm, to będzie Ratchet Clank Rift Aparat, no to...
Aparat. Apart.
A to... A,
Aparat. Apart. Jak ten sklep apart.
aparat, aparat.
Apart. Apart.
Ale aparat, co się mówi, człowieku, no.
Nie mówi się aparat, ty głupi jesteś.
Mówi się aparat, mówi się aparat, grałem w to, grałem w to, grałem w to.
Nie mówi się. Dobra, nie kłóć się ze mną, wy widzowie będziecie wiedzieli, czy mówi się aparat, czy apart. No mów coś o tym, no.
Apart, ale no to ta gra jest jakby nudna trochę, ale wiecie, uczy dużo nawet, bo mm, co ty się śmiejesz, ty?
No jak to grałeś. <laughs> Nie, ja się drapałem po nosie, dopiero.
No jakby gra nie warta tej ceny, no ale jak, jak ktoś ma pieniądze, no to może kupić, no ale Jak ktoś nie ma co kupić, no to git, ale a tak to mm, słabo.
Dobra, nie przynudzę już.
Ty, ty nie ty, ty, Greg miał osiem lat.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, zamknij się. Dobra. Na dwunastym miejscu jest Uncharted, kolekcja Dziedzictwo Złodziei. Ogółem, jak byłem młodszy, to grałem w Uncharted, ale było, no co ja mam ocenić? Pamiętam, jak tam był taki główny bohater, Nathan chyba, i, ja, i Nathan Drake, no, i kiedyś jechałem z takim też Nathanem, ale nie Drake'em akurat.
Nathan Drake.
Na serio, jakiś on miał na imię Nathan. No i no, fajna gra, mi się bardzo podobała, popularna, dużo tam było ciekawych rzeczy, ale ta najnowsza wersja taka,
Tam.
taka trochę słaba, ta z dziewczynami. Nie, że mam jakiś problem do dziewczyn, są super, ale ty nie jesteś człowieku. Farming Simulator to nie jest o koszeniu trawy, to wszystko?
Nie, y, Farming Simulator, no to jest jakby o koszeniu trawy, ale też o czymś innym, że na przykład masz taką jakby swoją, jak to powiedzieć, no. No, mm, no, że na przykład, no, no, że na przykład jesteś rolnikiem, no i coś tam robisz, no.
No mówię jeszcze nie!
No jak ja mam to dalej powiedzieć, no.
Dobra, niech ci będzie, dobra. Dobra, na, ym, na jakim miejscu? Na czternastym miejscu jest FIFA dwadzieścia trzy. Moim zdaniem y, y, bardzo fajna. To co to jest?
To jest F jeden dwadzieścia trzy. To jest jakby git, ale warte tej ceny. Grałem w to, ale to jest formuła. No, jakby coś mówię.
Dobra, cicho bądź, nie znam się.
Yy, no to jest formuła, ale yy, fajnie to jest bardzo, ale jakby jak ktoś ma kierownicę taką do kierowania, to trochę, no nie działa to zbyt fajnie, ale jak na padzie się gra, to bardzo fajnie. Jak ma się dobrą czułość, no oczywiście mówię.
Dobra, na piętnastym miejscu i ostatnim jest Just Dance z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mm, ocena dziesięć na dziesięć, ale jeszcze chyba nie wyszła. Nie wiem, jak oni to ocenili. Okej, niemożliwe to jest. R T V R A G D.
To wyszło.
Jak mógł... Ale to jest z dwa tysiące dwudziestego czwartego.
No i co? A to się tylko tak nazywa, człowiek.
Czyli to jest nazwa dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale to nie jest z dwa tysiące dwudziestego czwartego?
Mm. Jest na przykład, kurde, nie wiem, jakby była ci, kurde, gra nazwana dwa tysiące sto pięćdziesiąt.
No ale dwa tysiące sto pięćdziesiąty a dwa tysiące dwudziesty czwarty. No dobra, dobra, no to, no to, to koniec. E, możemy teraz pogadać o czymś innym, tak?
No.
Dobra, przejdźmy do tematu najpopularniejsze słodycze, bo Wojtuś jest głodny nawet, widać jak wcina. Głodny się. Dobra. A więc tak. Spożywanie w dużych ilościach podobno szkodzą na zdrowiu, ale kto by się tym przejmował, skoro smakują tak dobrze? No właśnie, jakie słodycze najlepiej sprzedają się na świecie? Spójrzmy, Wojtuś.
O.
Na pierwszym miejscu jest w Wielkiej Brytanii Cadbury Dairy Milk. To, to są...
Dairy Milk. Dobra.
Dobra, sklej się.
Dobra.
Dobra, ja będę czytał. Sprzedaż najbardziej mlecznych spośród czekolad produkowanych przez Cadbury. Nie wiem, jak się mówi po angielsku.
Cadbury.
Wygenerowane w dwa tysiące czternastym roku ponad pięćset dwadzieścia siedem milionów dolarów przychodu. Co jest na drugim miejscu?
Mm. Chini Dove to też jest bardzo dobre, ale no, taka czekolada to... No, no oczywiście też czekolada, choć czekolady Dove no, pochodzą z, z Ameryki, stanowią aż trzydzieści cztery procent chińskiego spożycia słodyczy. To bardzo dużo.
Okej. No, w trzecim miejscu są izraelskie Elite. Yy, znaje każde dziecko w Izraelu. Tę markę słodyczy stworzył w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku emigrant żydowsko-rosyjskiego pochodzenia. Nigdy nie jadłem. Nie wygląda jakoś mega dobrze, ale spróbowałbym, czemu nie? Co jest na czwartym miejscu?
W Korei Południowej to jest czekoladki Ghana. Mm, też jakby nie, nie próbowałem, ale kolega próbował i powiedział, że bardzo dobre, tylko za słodkie, przesłodzili trochę. Mm. No nazwa pochodzi od kraju, z, z którego pochodzi kakao używane do produkcji ulubionego słodkiego przysmaku mieszkańców Korei Południowej.
Mhm. O, w Polsce! Ptasie mleczko. No, my tutaj z Wojtkiem dużo jedliśmy ptasiego mleczka, więc możemy wypowiedzieć. Moim zdaniem najlepsze ptasie mleczko jest klasyczne, albo takie małe kosteczki w takim, takim foliowym jakby pudełeczku.
Ja ogólnie nie lubię.
Małe kosteczki, sam się nic nie pytam. Nie wiem, tak. Wedlowskie pianki w polewie czekoladowej od lat niezmiennie zdobywają serce milionów Polaków. Bardzo dobre, polecam osobom z zagranicy spróbować. Co jest w Arabii Saudyjskiej na najpopularniejsze i najlepsze?
No, Galaxy oczywiście. Galaxy to marka należąca do Dove Chocolates i jest po prostu co?
Nic nie czytaj.
Jezus Maria Chocolates, Jezus Maria, co ja gadam. Yy, jest po prostu mlecznym batonikiem czekoladowym w planach.
Chocolates.
Jest wprowadzanie... Nie, czekaj. Bo się sam gubię. No i to tyle.
Dobra, okej. Okay. Dobra, idźmy na siódme miejsce. W Islandii najlepsze, co może być ze słodyczy, to jest Prince Polo.
Prince'a.
Ja mówię Prince. Znowu się. Klasyczne. Eee, Przykładowa... Mm.
Tego wafelka nie trzeba chyba przedstawiać. Większość Islandczyków nie wyobraża sobie dorastania bez ich smaku. Ja dużo jadłem Prince Polo, różne smaki. Moim zdaniem jest to dobry fasonik, ale jak się już będzie je jadło długo czasu, no to czasem może wszystko stracić swój smak. To jest na ósmym miejscu.
W Tajlandii Kit Kat, tak jak w Polsce, też są bardzo dobre, ale w porównaniu do reszty świata mieszkańcy Tajlandii spożywają bardzo mało czekolady. Kiedy jednak już biorą za coś słodkiego, ich ulubionym wyborem są Kit Katy, bo są bardzo, no, bardzo dobre są i, i tanie do tego.
Ja jadłem ostatnio KitKata bardzo dawno temu. Nawet nie pamiętam już, jak smakuje. Na dziewiątym miejscu z Chili, nie chili jak ta papryczka, tylko Chili, takie, taki kraj.
Chile, o to chodzi, że w Chile produkowane.
Wiem, taki kraj. Mówię właśnie. E, nazywa się to Ambrosoli. Szeroka gamma włoskich czekolad, kamelków i cukierków owocowych cieszy się wyjątkowo dużą popularnością wśród mieszkańców Chile. Nie wiem, jak to się czyta, nie wiem, Chile, Chili.
Chile.
No to Chile, ja chilluję bombę. To sobie czasem czekoladki prawie. Dobra, co jest w Turcji?
No, Ulker. Mm, jakby mleczna czekolada. No, Ulker oferuje szeroką gamę czekolad, wafelków, ciastek i cukierków. Ich silną pozycję, pozycję na rynku potwierdzają wyniki sprzedaży. Połowa tureckiego rynku słodyczy należy właśnie do nich.
Mm. Dobrze, teraz przeczytajmy o, o słodyczach z Belgii. Côte d'Or. Prawie każdy wie, że belgijskie czekolady słyną z wyjątkowego smaku. Nie inaczej jest z, nie inaczej jest z numerami jeden, jeden w Belgii. Co? Dobra. Côte d'Or sprzedaje ponad sześćset milionów czekolad rocznie. Czyli widzę, że tutaj bardzo zasmakowało tym belgijskim ludziom. Myślę, że sam bym się jej nie oparł i bym spróbował. W Danii Haribo. Chyba każdy zna ten smak, każdy. Nawet, nawet teraz to może każdy kupić, nawet w każdej żabce albo Biedronce. Czytaj, Wojtuś.
No, e, cały kraj woli żelki od czekolady, no chyba, no nie wiem, no nie wiem, pięć procent ludzi woli czekoladę, no ale mniejsza. Wyglą- wygląda na to, że tak, każdy e, Duńczyk w ciągu roku zjada średnio aż osiem kilogramów słodyczy tego typu. To jest bardzo dużo.
No ja na co dzień jem z dwadzieścia kilogramów. Nie no, żartuję.
Ja cześć. E, też
Dobra, w Brazylii Lacata. Lacata jest liderem branży w Brazylii.
Dla kaka?
La... Lacata. Tak.
Lakata. Lakata jest liderem branży w Brazylii od ponad wieku, oferując bardzo szeroki wybór przeróżnych czekolad.
Ty, co ty robisz?
Na czternastym miejscu w U S A są M M S-y. Moim zdaniem to jest... To są M M S-y, ale byłem w takim dużym sklepie M M S-ów i były tam różne do wyboru i różne naprawdę mi smakowały, bo można było sobie nasypywać do takiego pudełeczka. Co jest na piętnastym miejscu, Mondralo?
Mm. W Indiach stworzone Cadbury Dairy Milk. A to już było.
Nie.
Tak, mówiliśmy już o tym.
Nie.
Mówiliśmy.
No okej, musimy zobaczyć, bo Wojtuś tutaj ma jakieś... Były kad... No były, były. Masz rację, masz rację, ale może oni też tak bardzo lubią jak oni.
No w sumie. A, dobra. <laughs>
No są jakieś inne, widzisz?
Dobra, to jest po prostu inny smak.
Dobra, pominijmy to. Dobra, w Kanadzie są też KitKaty, już to pominijmy, bo już KitKaty były. W Rosji Alpen Gold. Yy, Rosjanie szaleją za czekoladami Alpen Gold, dostępnymi w wielu różnych smakach.
Nie mów o Rosjan.
No dobra.
Mm.
Yy, w Japonii KitKaty, ale o, całkiem inaczej wyglądają.
Maczowe.
Maczowe, o, na serio, pudełko nawet wygląda jak jakiś kurde...
Jak ohydne. Ma, jak smakuje?
Pudełko wygląda jak dywan jakiś tutaj.
Nie, kacza te, te co było z maty zestawu w McDonaldzie.
No, zgaduję. Ja nigdy nie jadłem tego zestawu maty. Nie wiem.
Ja.
Wszyscy mówili, że ta macza była niedobra.
Ale ohydna. No.
No widzisz, lepiej, żebym nie jadł. Ale miałem naklejki.
Też.
Kolejny kraj, który lubi czasem sobie zrobić przerwę. Japończycy lubią w bardzo nietypowych smakach. Japończycy lubią się w bardzo nietypowych smakach. Takich jak wasabi. To jest wasabi!
Lubują. Lubują.
A, to jest wasabi? Czekaj, co?
No wasabi.
Ty, a ty mówiliśmy, że to matcha.
Bo to jest... Bo są też maczowo.
Dobra, nieważne. Cadbury Lunch Bar. Było już Cadbury, coś tam milk. Teraz bar. No czytaj, co to jest?
Mm. To jest w R P A. Sprzedaje się około trzysta tysięcy sztuk każdego dnia. Moim zdaniem, no trzysta sztuk to no nie jest jakoś dużo.
trzysta tysięcy.
No dobra, no trzysta tysięcy, no ale to no nie jest jakoś dużo.
No ta no. A jak oni to liczą, że codziennie się takie sprzedaje?
No właśnie, co oni liczą?
No właśnie. A nie wiem. W Niemczech jest Milka. No a skąd Milka pochodzi?
No z Niemczech. Z Niemczech, no tak.
Na pewno? Aha.
W latach sześćdziesiątych Milka stała się liderem, jeśli chodzi o sprzedaż czekolad w Niemczech. Roczna sprzedaż warta jest aż siedemset trzydzieści milionów dolarów.
Już.
Na drugim miejscu plasuje się Lindt, który też osiąga świetne wyniki. Przychody że ze sprzedaży tej marki wynoszą około pół miliarda dolarów.
To bardzo dużo. Z tyle pieniędzy to mógłbyś sobie kupić dużo rzeczy.
No, no Arturo.
Dobrze, więc skończyły nam się tematy, ale został jeszcze jeden i właśnie pogadamy o nim. Więc każdy jako dziecko miał zawsze takie marzenie, żeby zostać jakimś superbohaterem, czy jakimś, nie wiem, Spider-Manem, co nie? A więc znaleźliśmy stronę, gdzie są supermoce i ich nazwy. No i tak, może przeczytamy. Co to jest neurowizja? Neurowizja to y, osoba, z tą, z tą supermocą osoba potrafi wzrokiem wykryć nieprawidłowość w organizmie innej osoby. Czyli jak ktoś ma raka, a o tym nie wie, to... Okej, jak ktoś ma inną chorobę i nie wie o tym, to można to wykryć tą supermocą. Oczywiście chyba taka nie istnieje, bo w coś to nie wierzy. Dobrze, czytaj, Wojtuś.
Mhm. Mm. Noktowizja. Użytkownik, użytkownik tej mocy potrafi widzieć doskonale w ciemności, czyli na przykład jak, yy, nie wiem, no, jakbyś na przykład miał jakąś pochodnię ze sobą, no, to widzisz tak w termowizji na przykład, widzisz takim, nie wiem, żółto-zielonym kolorem, widzisz po ciemności, jakbyś, nie wiem, snajper w Fortnite snajpił, no.
Dobra, teraz może ja bym to czytał. Radiokineza. Osoba, która ma tą moc, może kontrolować i generować promieniowanie. Tak jak w mikrofalówki? Żartuję. Żartuję. Replika mocy. Użytkownik potrafi zreplikować ostatnią moc użytą przez osobę, którą dotknął. No, czyli gdy będziesz miał super moc latania, no to ej, to jest mega dobre, ej. Ej, to jest super.
Ja bym nie chciał, bo u nas nikt nie ma supermocy.
Czemu? Co?
Bo u nas nikt nie ma supermocy.
A no, w sumie tak.
Albo że pierdzenie.
To ja będę dobrze co ty gadasz.
No jest taka supermoc.
Dobra. Stapianie. Osoba, która posiada taką moc, może sprawić, że przedmioty stopią się jak lód. Czyli mógłbym cię roztopić.
Tyle wprost.
Dobra, teraz czytaj coś.
No. Mm. Bardzo mi się przyda, przydałoby super węch. Użytkownik tej mocy niesamowi- niesamowicie dobry węch ma. Mi by się to przydało. No, bym, bym wiedział, no na przykład jak ktoś nie powiem co robi. No. No i nie wiem, na przykład jakie substancje są stosowane, albo czy jest przeterminowane, czy nie jakieś jedzenie. Bardzo przydatna moc, no. No.
Dobrze, teraz może ja. Transmutacja. Osoba, która posiada taką moc, potrafi zmieniać różne obiekty w inne. Czyli jak miałbyś tutaj krzesło, powiedzmy, tak? Miałbyś tutaj krzesło, tak?
Przez mikrofon.
Co?
To jest mikrofon.
Wiem, muszę przesunąć, przesunąć tym.
Okej, tak zostanie. Okej, jeżeli miałbyś powiedzmy książkę, książkę, czytasz tę książkę, to w każdym momencie mógłbyś to zamienić na pięć dolarów. No to śmiało, co nie?
Ale musisz to dotknąć.
Nie piszesz, że możesz to dotknąć. Dobrze. Zoopatia. Użytkownik tej mocy może kontrolować zwierzęta. Czyli jeżeli podszedł do jakiegoś pieska, to by robił hał hał, to bym mu coś zrobił hał hał i bym był pieskiem jakby. Go kontrolował. Eee, ciekawi mnie, czy jest moc Antmana, chociaż takiej nie zauważyłem, albo dlatego, że to jest tyle tych mocy, że nie chcę się czytać wszystkich. Eee, no, przeczytajmy dalej. Może ty zacząłbyś czytać, Wojtuś.
Mm. Dla mnie najlepsza z, tą, z tych mocy to jest na przykład audiokineza. To jest użytkownik może kontrolować lub generować dźwięk. No, no bardzo przydatna rzecz, ale ja bym wolał samą ki- no tą kinezę, bo to jest o wiele lepsze. Znaczy telekinezę, Jezus Marca, gadam. No, że na przykład możesz podnosić przedmioty siłą umysłu.
O, jak jedenastka.
O wiele lepsze. Co?
The Stranger Things.
A kto to jest?
No.
A, to jest ta łysa. E, dobra, no, no to... Mm, no ona też jakby bardzo fajny, fajny był ten serial, ale trochę zmyślony, no każdy wie o tym.
Dobrze, widzowie, to dzisiaj na tyle.
No.
Dziękujemy za oglądanie. Yy, tutaj był Max i Wojtek.
No.
Yy, kolejny film będzie jutro albo pojutrze. Dziękujemy. Do widzenia.